Komisarz Daria Sługocka z Komendy Powiatowej Policji w Płocku. Dzisiaj o godzinie 6:50 doszło do wypadku w Woliborzu. Kierujący Volkswagenem LT zjechał z drogi, uderzył w drzewo. Auto przewróciło się, wpadło do rzeki Woliborka. O własnych siłach udało się wyjść jednemu z uczestników tego wypadku, natomiast pozostałe osoby wyciągane były tutaj przez strażaków. Trzy osoby trafiły do szpitala w Polanicy Zdroju, trzy osoby nie żyją. Uczestnicy wypadku to mieszkańcy Solca Kujawskiego, którzy przyjechali tutaj do pracy, jechali do Nowej Rudy Słupca na budowę jednego z hipermarketów.
No, no.